Witam Państwa bardzo serdecznie ze studia Beskidzkiej TV. Moim Państwa gościem jest Tomasz Walczak, twórca wideo, jednych chyba z najbardziej popularnych filmów promocyjnych Bielska-Białej. Witam serdecznie.
Dzień dobry, cześć.
Tomaszu, mogę tak do Ciebie mówić?
Tak, pewnie.
Ostatnio odebrałeś Ikara. Ikar kojarzy się raczej z osobami, które przez bardzo, bardzo, bardzo długi czas działały tak jakby na terenie Bielska-Białej i z tą kulturą od zawsze właściwie są związane. Jesteś bardzo młodym twórcą. Jak ta nagroda, jak ją odebrałeś tą nagrodę? W sensie, jakie były twoje wrażenia?
Mhm.
Bo to chyba też miłe, tak? Że tak jakby takiej, powiedzmy gdzieś na początku nawet drogi, no bo gdzieś to jest 10 lat, ale powiedzmy, że szmat przed tobą życia, więc tak jakby początek drogi i taka nagroda już, czy takie wyróżnienie, tak?
No, ta kategoria, w której ja zdobyłem tego Ikara, to jest szczególne osiągnięcie za miniony rok kalendarzowy 2023, więc myślę, że tutaj jak najbardziej wszystko się zgadza. No a faktem jest, że od 10 lat się tym zajmuję i to dokładnie było 10 lat, bo w 2014 wypuściłem pierwszy film i to był pierwszy film zrobiony w Bielsku-Białej właśnie technikami poklatkowymi. To też było takie coś nowego. No i szczerze mówiąc, największego kopa do tego, żeby dalej w to iść, dało mi to, że właśnie tu lokalne media gdzieś tam podchwyciły ten film. Ja go wrzuciłem gdzieś tam po południu, rano się obudziłem, miał tam kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń, więc jakby była to jakaś motywacja do dalszego działania, że to, co robię, się podoba i można się w tym rozwijać.
Mhm, no właśnie tak sobie przewertowałem twój cały życiorys. No i faktycznie 2014, pierwszy filmik, 10 lat, idealnie się złożyło, tak, ten Ikar, więc to też jest...
Tak, więc bardzo fajnie, że <laughs> ta nagroda, szczególnie w tym moim rodzinnym mieście, była po tych 10 latach i no, fajnie, zawsze fajnie się czuć docenionym za jakąś tam lokalną działalność.
Mhm. No dobra, ale jakby tak by zacząć od samego początku, czyli skąd w ogóle wziął się pomysł na tworzenie filmów? Zajawka.
Zajawka się wzięła stąd, że kiedyś dużo jeździłem na rowerze, jeździliśmy po skateparku, tak na hopkach robiliśmy triki, a wiadomo, jak ktoś sobie robi triki, to chce sobie go nagrać, żeby pokazać tam znajomym czy w internecie. No i dużo czegoś takiego robiliśmy, siłą rzeczy sami siebie nagrywaliśmy, bo nie było innej możliwości. Później taka się rzecz przydarzyła, że zepsułem sobie trochę kolano i już za bardzo nie mogłem jeździć, ale uznałem, że z tych dwóch zajawek pójdę w to filmowanie i jakoś tak już zostało przez te 10 lat.
Mhm. Czy wierzyłeś, że tak jakby idąc tą drogą i obraną tak jakby właśnie w tym kierunku, że osiągniesz taki sukces?
Miałem nadzieję, <laughs> ale no jeśli na przykład mówimy o tej nagrodzie, którą dostaliśmy w Walencji za film z Bielska-Białej, która się tak bardzo ładnie, szumnie nazywa najlepszy na świecie film promujący miasto, to takich nadziei chyba aż nie miałem, ale się udało jakoś.
Mhm. W jednym z wywiadów właśnie, bo sobie też wertowałem i studiowałem właśnie wszystkie materiały, które się z tobą, nie było ich za dużo, ale 9 lat temu mówiłeś, że każdy może spróbować sił w tym hyperlapsie, tak?
Mhm.
I że nie trzeba do tego jakiegoś specjalnego sprzętu. A teraz chyba się dużo zmieniło od tamtego czasu, tak? Teraz już jest, podejrzewam, że pomieszczenie starcza na cały sprzęt?
Tak, ja sprzętu mam dużo, ale żeby zrobić jakiegoś podstawowego hyperlapsa, to faktycznie wystarczy, że teraz nawet telefony mają, większość telefonów software'owo ma jakiś tryb hyperlapsowy, ale kiedy ja wtedy zaczynałem, te 9-10 lat temu, to miałem Canona 550D z kitowym obiektywem, był aparat za 1000 zł chyba, taka podstawowa lustrzanka i jako że te filmy robimy ze zdjęć, to ten aparat nie musi być taki drogi, bo nie musi tych zdjęć zapisywać jak przy filmie 25 na sekundę. On zapisuje sobie tam jedno zdjęcie co kilka sekund, więc te zdjęcia mogą być dużo wyższej jakości niż powiedzmy film w tej samej klasie sprzętu.
Mhm. A dlaczego w ogóle tą technikę? Dlaczego, skąd się w ogóle wziął u ciebie ten hyperlapse czy timelapse? Bo od tego właśnie zaczynałeś, tak?
Mhm. To jest dość prosta historia, bo gdzieś zobaczyłem w internecie i mi się mega spodobało.
Mhm.
Właśnie też mi się spodobało to, że bo wtedy też miałem jeden prosty aparat, który nagrywał takie sobie wideo. I mogłem tylko tym aparatem zrobić coś, co wyglądało naprawdę fajnie i się wyróżniało. W sumie to było dużą częścią tej mojej ścieżki kariery, że te rzeczy, które robiłem, się wyróżniały względem innych filmowców.
Mhm. Ten ostatni film, bo tak jak naprawdę chyba trzy się odbiły tym najszerszym echem, tak? Czyli ten pierwszy, później ten pandemiczny, tak? Czyli Bielsko-Biała w trakcie pandemii i ten ostatni, ale ten ostatni to największe przedsięwzięcie, tak? Bo jak sobie wyobrażam te dwa poprzednie, no to chyba byłeś zaangażowany ty, gdzieś tam może jakieś najbliższe grono, tak?
<clears throat> Te dwa poprzednie to były zajawkowe projekty, a Bielsko-Biała Miasto od zawsze dla ludzi robiliśmy we współpracy z miastem.
A tu już... Mhm.
My poszliśmy do miasta z tą gotową koncepcją na film, że chcemy zrobić coś takiego. Oni powiedzieli, dobra, robimy to.
No i jakby dzięki temu mieliśmy jakieś pieniądze, żeby to zrobić, bo no, w produkcji filmowej jednak rzeczy kosztują, jeśli chcemy sobie pozwolić na to, żeby zaangażować więcej ludzi, więcej czasu na to poświęcić.
No właśnie, ile pracowało osób przy tym filmie i ile czasu poświęciliście, bo tam są ujęcia praktycznie z każdej pory roku, tak? Więc to już samo z siebie mówi, ile czasu tak jakby poświęciliście. A niektóre ujęcia, tak jak to, które ci się tak najbardziej marzyło, tak? Czyli od wschodu do zachodu, tak?
Tak, moje ulubione.
Czyli te 12 godzin spędzone przy aparacie. Kupa, tak? Kupa czasu, kupa...
Może nie jest najbardziej efektowne, ale wciąż moje ulubione. Jeśli chodzi o ludzi, to liczyłem to z kredytów, bo w making ofie mamy tam pełne kredyty, 26 osób chyba sumarycznie, wliczając tam wszystkich, którzy występowali i wszystkich od postprodukcji, gdzieś tam jakiś grafik, postprodukcja dźwięku. Jeśli chodzi o to, ile czasu zajęła produkcja, to ten film wygląda, jakby zajął więcej czasu niż zajął, chociaż faktycznie tego typu filmy to dobre kilka miesięcy. Ja zazwyczaj podaję, że to były 3 miesiące, ale tak dokładnie to ciężko zliczyć, bo ja trochę ujęć robiłem też jeszcze przed tym, jak podpisaliśmy umowę z miastem, żeby mieć jeszcze takie letnie ujęcia, bo my gdzieś tam dopiero w październiku podpisaliśmy umowę. Ale ciekawą rzeczą, myślę, bo też wspominałeś o zmianie pór roku, to fakt, że w filmie mamy pokazaną zimę był kompletnym przypadkiem, znaczy nie kompletnym przypadkiem, było nieplanowane.
Mhm.
Szczególnie w mieście ciężko złapać ładną zimę i ciężko na to liczyć, że gdzieś tam do końca roku, do grudnia, gdzie my się musieliśmy wyrobić, będzie ta ładna zima. Ale kiedy nagrywaliśmy konie, mieliśmy jeden dzień, kiedy te konie będą dostępne na Trzech Lipkach, akurat spadł śnieg. No ta jazda konna na śniegu, gdzie potem są rowery, to nie jest moja ulubiona rzecz w tym filmie, to nie jest aktywność kojarzona z zimą,
Ale wyszło bajerancko, no to trzeba przyznać, tak?
ale już tak było i coś trzeba było z tym zrobić.
Czyli trzeba mieć też trochę szczęścia przy produkcji.
Tak, trochę tak. I to przejście wiosny w zimę, które jest pokazane na zamku, o którym bardzo dużo osób mnie pyta o to ujęcie i mówi, że to jedno z lepszych ujęć w filmie, to jest zrobione z ujęć, które znalazłem gdzieś tam u siebie, że tak powiem, w bazie zrobionych dobre kilka lat wcześniej. To wiosenne ujęcie jest Future is Bright, czyli 2020, a zimowe jest tam jakieś 2018.
Mhm. No i są jeszcze chyba starsze, bo jedna z willi, tak? Przed remontem, po remoncie, czy pałacyku, tak?
Tak, to też Właśnie na to wpadłem już w trakcie produkcji. Bo hyperlapse jest specyficzną techniką, ten statyw musi się poruszać po jakiejś linii, musimy tam sobie obrać jakiś punkt i jeśli są takie miejsca jak na przykład Zamek Sułkowskich czy ta kamienica, o której wspominasz, to często jest jedno sensowne miejsce, z którego można zrobić to ujęcie i w ten sposób, jeśli ja robię tam 3 lata później to ujęcie, to siłą rzeczy zrobię je bardzo podobne albo identyczne.
Mhm.
Tam gdzieś może się różnić ogniskowa czy coś, ale to można sobie dopasować w poście. I faktycznie miałem ujęcie tej willi sprzed remontu i postanowiłem to połączyć, bo to też fajnie z lektorem się zgrywa.
Mhm. Nietypowe były też ujęcia z drona. To też kolejna zajawka, tak? FPV, czyli dron sportowy, bardziej niż ten taki do kupienia w sklepie i taki, nad którym wszyscy mają kontrolę.
Tak, to jest...
To są takie ujęcia, że czasami wow, wydaje się, że albo gdzieś uderzysz, albo gdzieś spadniesz, tak?
Zdarza się.
Ucierpiał jakiś sprzęt przy produkcji?
Przy produkcji tego filmu nie.
Mhm.
Nic chyba, nie zniszczyłem żadnego drona. Nawet rzadko mi się zdarza, szczerze mówiąc, w porównaniu do tak jakby tego, ile widzę, ile tych dronów ludzie rozbijają. Staram się dość bezpiecznie latać, szczególnie jak robię ujęcia w mieście, to jakby tutaj nie ma możliwości na jakieś super ryzykowne ruchy, bo tak.
Nie można popełnić błędu, tak? Może komuś na głowę <laughs> spaść. Szkoda by było.
Jednak zawsze myślimy o tym bezpieczeństwie przy dronie, bo to jest niebezpieczne. No, z FPV-kami to są te drony, którymi się lata w goglach i one robią takie bardziej szalone ujęcia. Zobaczyłem pierwszy raz, jak byłem na Sunrise Festival, tam taki znajomy latał i bardzo mi się spodobało, jak to wygląda. Uznałem, że to mega dobrze się zgra z tymi moimi hyperlapsami i tak już pół roku później
Mhm.
mogłem coś nagrać, bo trochę czasu zajmuje, żeby się nauczyć latać taką FPV-ką.
Mhm. Tak jakby te kręcenie, czyli wszystkie ujęcia, robienie tych zdjęć do hyperlapsów, kilka miesięcy. A ile sama postprodukcja, ile montaż? Bo tak jakby chyba o tym wszyscy zapominają, a tak naprawdę tam kreuje się całe dzieło, tak? Można mieć go w głowie, można mieć ujęcia, ale tam trzeba wszystko dopracować. I ile czasu właśnie na montaż, czy tam poprawki graficzne poświęciliście w tym?
No, tego typu produkcja musi być dość dobrze zaplanowana jednak, więc na postprodukcji ja realizuję to, co już miałem wymyślone wcześniej.
Mhm.
Wiadomo, tam czasem może wyjść, że coś nie do końca działa, a coś może działać lepiej niż wymyśliłem.
Właśnie najczęściej mnie ludzie pytają, ile coś trwało, a jak ja mam jakieś rzeczy pomiędzy, to ciężko tak czasem zliczyć dokładnie, ile to było. Jakiś taką pierwszą układkę to ja robiłem chyba tydzień, no ale tak pewnie bym powiedział, że z miesiąc tego montażu. Potem jeszcze mieliśmy pisaną muzykę, to też 2 tygodnie samo pisanie muzyki, bo muzyka była pisana konkretnie pod ten obraz.
Mhm. Mhm. No to widać, że to nie jest właśnie jakieś stokowe, tak? Stokowe dzieło.
Tak, no ja zawsze mówię, że w tym filmie i też w poprzednim tam muzyka robi połowę roboty, jak nie większość.
Mhm. Mhm. Żeby zrealizować czy zmontować całość, musisz mieć wszystkie ujęcia? Czy gdzieś to ta praca właśnie jest taka, że jesteś w stanie sobie to rozłożyć, czy nie? Musisz mieć całość, siadasz i zamykasz się, słuchawki na uszy i...
Jestem w stanie zacząć wcześniej gdzieś tam jakieś pewne sekwencje sobie składać, chociaż najbardziej lubię, jak mam cały materiał ze sobą. Tak, teraz właśnie robimy film promocyjny z Wisły i dosłownie 3 dni temu zacząłem go montować. Zauważyłem, że trochę ten moment, kiedy zaczynam montaż, trochę go odsuwam w czasie, tak trochę niechętnie do tego siadam, ale jak już siądę, to znowu nie chcę od tego wstać.
Mhm.
Więc dlatego wolę mieć jakby całość już, żeby się nie odklejać.
Nie odklejać. 180 tysięcy tego ostatniego filmu wyświetleń na YouTubie. Dużo. Czy spodziewałeś się, że aż tak się poniesie?
Znaczy on najwięcej wyświetleń miał bodajże na profilu prezydenta na Facebooku, więc ja
Na Facebooku, tak, bo tam poleciało od razu chyba udostępnień było z tysiące.
tak, bo to było gdzieś tam jakieś główne źródło, z którego się to oglądało.
Mhm.
Generalnie to jak to liczyłem z różnych źródeł, bo on był wrzucany gdzieś tam w kilka miejsc, to on już z pół roku temu przebił milion.
Mhm.
Więc jakby z tego jestem bardzo zadowolony.
Mhm. Teraz to, o czym mówiłeś, czyli na samym początku, czyli Walencja, najlepszy film pokonał 3000 materiałów wideo z praktycznie z całego świata, ale zdobył też inne nagrody. Tych nagród mnóstwo. To daje kopa do dalszego działania, że właśnie to jest zauważone, tak?
Na pewno. Tak, no szczególnie się cieszę. Ta nagroda World's Best jest o tyle fajna, bo jakby można sobie nazwać festiwal, że to będą World's Best i wystawić nagrodę, ale w tym przypadku to polega na tym, że film bierze udział w bodajże 10 festiwalach w różnych krajach przez cały rok i zbiera punkty na tych 10 festiwalach i ta gala w Walencji jest podsumowaniem całorocznego tego cyklu festiwali. Więc w każdym z tych 10 festiwali jest osobne jury, kilkuosobowe, tam są specjaliści od marketingu, od filmu. Stąd też ta nagroda Dla mnie jest bardzo cenna, bo wydaje mi się, że zasłużona.
Mhm, mhm. No właśnie, przed chwileczką też powiedziałeś o Wiśle, a to było moje kolejne pytanie, jaki jest plan na kolejne produkcje, czyli teraz jest Wisła, tak, na tapecie. Czyli za niedługo możemy się spodziewać, że Wisła zrobi szał w social mediach, tak, swoim jakimś filmie promocyjnym.
Tak. Tak, jest szansa. No, w najbliższych miesiącach, powiedzmy pod koniec pierwszego kwartału będzie. No, już robimy ostatnie zdjęcia, teraz nam zima w końcu przyszła, więc możemy dokończyć zdjęcia. Zacząłem postprodukcję, więc będzie niedługo. Z Bielskiem też rozmawiamy. Mam, myślę, fajną koncepcję, taką zupełnie inną względem tego, co robiłem do tej pory, ale na razie to jest na etapie planowania, więc zobaczymy, co z tego będzie.
Mhm.
Jak coś się uda, to pewnie pod koniec roku.
Okej. No właśnie, bo chciałem zapytać, czy można Bielsko pokazać jeszcze właśnie z innej perspektywy, wykorzystując jakieś inne techniki? Czy tu w ogóle chodzi bardziej o jakiś plan, o cały tak jakby plan na film?
I inny zupełnie plan bym powiedział, nie chcę też zdradzać za dużo, a no, te wszystkie filmy, które robiłem do tej pory, były powiedzmy podobne.
Mhm.
Było bardzo dużo poklatkowych ujęć, były gdzieś tam drony i to mocno wizualnie płynęło. Gdzieś tam zaczęliśmy dodawać tą narrację jak w ostatnim filmie, ale teraz myślę, że jest czas na coś innego.
Okej. Ile filmów czy pomysłów wylądowało w koszu? No bo podejrzewam, jak to każdy twórca, tak? Nie wszystko się udaje.
Pewnie. Pomysłów jest bardzo dużo, to ciężko też mówić jakby co jest konkretnym pomysłem, bo czasem to jest jakiś zalążek, coś mi przyjdzie do głowy, a 2 dni później nie, to bez sensu.
Mhm, okej. Czyli nie ma tak konkretnie, że był jakiś, nie wiem, większy projekt, myślałeś, że z tego stworzy się jakieś wielkie wideo fajne i nagle stwierdziłeś klapa.
Nie, no jakieś tam się pewnie takie zdarzały, ale jakby mi bardzo na tym zależało, to bym to dalej ciągnął.
Mhm, okej. Dobra, no ja mam tyle w takim razie. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim Państwa gościem był Tomasz Walczak.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.